Raport z Ukrainy i rozmowy o Ukrainie na podróży bez paszportu. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Mam przyjemność gościć po raz pierwszy na kanale pana doktora Andrzeja Szabaciuka, Katedra Teorii i Polityki Studiów Wschodnich, Katolicki Uniwersytet Lubelski, również Instytut Europy Środkowej. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Panie doktorze, rosyjska cerkiew prawosławna, już nieraz przekonaliśmy się o tym, że blisko Kremla jest i o tych relacjach, które łączą właśnie i samego patriarchę Cyryla z Władimirem Putinem. To są, rozumiem, zażyłe relacje. Postawa cerkwi była jednoznaczna akurat w kontekście 24 lutego.
Tutaj myślę, że warto zauważyć, że jeżeli chodzi o patriarchę Cyryla, to jego aktywność taka ideologiczna, ona jest znacznie bardziej widoczna niż wcześniejszego patriarchy Aleksija II. I tutaj on niejednokrotnie krytykował Zachód i wysyłał takie dość mocne oskarżenia, sugerując właśnie ten proces zepsucia na Zachodzie, w jego opinii obserwowany od dłuższego czasu. I on traktuje te stosunki z Zachodem trochę jak taką obronę Rosji przed wpływami zła, które w jego opinii płynie z Zachodu, a zło to jest konsumpcjonizm, to są tak zwane wartości, jak on to określa niejednokrotnie, także kwestie praw mniejszości seksualnych. I ten temat on w okresie jego kierowania przez patriarchę Cyryla Cerkiew Prawosławną Rosyjską, on był bardzo widoczny. Kwestia chociażby Pussy Riot, gdzie on wprost potępił ten zespół punk rockowy. Tak więc tutaj znalazł on sojusznika w postaci prezydenta Władimira Putina, który oczywiście sam nie jest przykładem jakiegoś głęboko moralnego życia, ale on widzi bardzo, bardzo dobrze korzyści, jakie płyną z takiego sojuszu z Cerkwią Prawosławną. Oba podmioty przede wszystkim podzielają te antyzachodnie resentymenty. Widzimy to wyraźnie i w wypowiedziach Władimira Putina, i w kazaniach patriarchy Cyryla. No i też owe zagrożenie, o którym mówi Cyryl, to przede wszystkim w jego opinii także sytuacja, jaką on obserwuje na Białorusi i Ukrainie, bo jak wiemy, Cerkiew Prawosławna Patriarchatu Moskiewskiego, ona też wykracza, jeżeli chodzi o jurysdykcję, poza obszar Federacji Rosyjskiej i ona też prowadzi swoją specyficzną politykę zagraniczną, która niejednokrotnie współgra z polityką Federacji Rosyjskiej. Ale z punktu widzenia samego patriarchatu kluczowa jest przede wszystkim Ukraina i Białoruś, bo jeżeli chodzi o Ukrainę i Białoruś, na Ukrainie jest około 30% parafii, które uznają zwierzchność patriarchatu moskiewskiego, ale tak naprawdę to nie chodzi o liczbę parafii, to chodzi o liczbę wiernych, o liczbę osób, które regularnie chodzą do cerkwi i tutaj ta statystyka jest znacznie lepsza niż w samej Federacji Rosyjskiej. Czyli widzimy tak naprawdę, że przyszłością demograficzną nawet z punktu widzenia tego demograficznego, przyszłością cerkwi jest właśnie Ukraina, Białoruś. Tutaj, jeżeli chodzi o samą Federację Rosyjską, mamy poważny problem, jeżeli chodzi o po prostu te statystyki aktywnego uczestniczenia w życiu cerkwi. I tutaj mamy od dłuższego czasu konflikt między różnymi odłamami w Cerkwi Prawosławnej na Ukrainie. On wynika tak naprawdę z tego, że po prostu część duchownych chciała się uwolnić spod jurysdykcji Moskwy i też od praktycznie rozpadu Związku Radzieckiego wielu duchownych uważało, że cerkiew jest tak naprawdę narzędziem w rękach władzy świeckiej. Ja myślę, że tutaj też postawę Cyryla, także w kontekście tej ostatniej nowej fazy agresji rosyjskiej na Ukrainę, trzeba rozpatrywać w tym kontekście. Tutaj mamy do czynienia z takim zaostrzeniem stosunków z Cerkwią Prawosławną, z tą niezależną Cerkwią Prawosławną Ukrainy po uzyskaniu Tomosu w 2019 roku, ponieważ aż 700 parafii, które wcześniej uznawały zwierzchność Moskwy, przeszły do tej cerkwi autokefalicznej. I tutaj no, jest to niepokojący trend, a szczególnie jeżeli bierzemy pod uwagę obecną sytuację, ponieważ wielu duchownych, ale też wiernych nawołuje do tego, aby zaprzestać w ogóle, aby ukrócić możliwość funkcjonowania dalszego cerkwi prawosławnej, która uznaje zwierzchność Moskwy na terytorium Ukrainy. Także po części dlatego, że te tereny, które kontroluje Federacja Rosyjska, czyli Krym czy Donbas, tam praktycznie tylko jedna cerkiew tak naprawdę może prowadzić legalną działalność, a wszystkie inne odłamy, które tam wcześniej funkcjonowały, zostały zlikwidowane. Te parafie jeszcze wtedy Ukraińskiej Cerkwi Autokefalicznej czy tej cerkwi Patriarchatu Kijowskiego nie mogły tam funkcjonować. Dodajmy też jeszcze, że duży wpływ na postawę Ukraińców miały doniesienia, trudno powiedzieć, czy one są prawdziwe, czy nie, ale pojawiały się zaraz po rozpoczęciu nowej fazy agresji rosyjskiej na Ukrainę, pojawiały się takie informacje, że na przykład duchowni prawosławni tej cerkwi Patriarchatu Moskiewskiego, oni na przykład byli oskarżani o to, że naprowadzali na przykład samoloty rosyjskie na cele ukraińskie. Oni byli oskarżani o to, że są po prostu dywersantami rosyjskimi. Udało się, zgodnie z informacjami, które pojawiały się w mediach ukraińskich, kilka takich osób złapać i postawić im zarzuty. Dodatkowo też, jeżeli chodzi o szczególnie wschodnią Ukrainę, znamy kilka przypadków zamordowania przez wojska rosyjskie kapelanów Ukraińskiej Cerkwi Prawosławnej, tej autokefalicznej. To też budzi taką gniew społeczeństwa ukraińskiego, że Rosjanie po prostu prześladują tą autokefaliczną cerkiew. No i też celowe niszczenie cerkwi prawosławnych, które nie były cerkwiami lojalnymi wobec Moskwy przez wojska rosyjskie, które zajęły dany obszar. Aresztowania księży, prześladowania księży. No to jest też to, co budzi opór i sprzeciw ludności ukraińskiej. Ja myślę, że tutaj to jest początek pewnego procesu, bo my na razie słyszeliśmy o tym, że 17 z 53 eparchii przestało w czasie liturgii wymieniać patriarchę Cyryla, ale ja myślę, że to jest To jest zjawisko, które bardzo szybko postępuje i podobnie będziemy obserwowali bardzo szybki przyrost parafii, które formalnie będą przyłączały się do ukraińskiego kościoła prawosławnego, autokefalicznego. I ja myślę, że tutaj sama postawa Cyryla, jego kazania, które on wygłosił zaraz po rozpoczęciu nowej fazy agresji rosyjskiej, one pokazują, że Cerkiew prawosławna stoi murem za Władimirem Putinem, też szerzy jego narrację. Jego narrację co do przyczyn wojny w pewnym sensie też usprawiedliwia Władimira Putina. A w obliczu tego, co się dzieje na wschodzie Ukrainy, w obliczu tych brutalnych ataków na ludność cywilną, no trudno jest w jakikolwiek moralny sposób usprawiedliwić tego typu działania. No to jest po prostu coś niebywałego.
Rozumiem, że skala infiltracji cerkwi rosyjskiej przez służby jest ogromna i tutaj można mówić o jakiejś kontroli.
Ja myślę, że to sięga tak naprawdę początków odrodzenia Cerkwi Prawosławnej w 1943. Ta cerkiew od samego początku była ściśle kontrolowana przez KGB i służby rosyjskie. I prawda jest taka, że większość duchownych prawosławnych, nie tylko zresztą jeżeli chodzi o Federację Rosyjską, ale tych duchownych, którzy byli ściśle związani z patriarchatem moskiewskim, oni mają swoje teczki w archiwach KGB i z tego powodu też mają świadomość tego, że władze świeckie mają haki, które mogą w przypadku braku lojalności wykorzystać przeciwko tym osobom. Po drugie też zauważmy, że Cerkiew prawosławna myśli jednak w kategoriach takich, że państwo może pomóc w działalności, powiedzmy, misjonarskiej. Budowa nowych świątyń, remonty świątyń. To jest takie myślenie bardzo niebezpieczne, bo jeżeli spada poparcie dla władzy świeckiej, to to się odbija też na sytuacji cerkwi. I taki sojusz bardzo bliski, on jest o tyle niepokojący, że on może utożsamiać cerkiew na przykład z tymi organami represyjnymi, które władze wykorzystują do kontroli społeczeństwa i też podkopywać zaufanie do cerkwi. A zauważmy, że jeżeli chodzi o większość państw poradzieckich, to właśnie cerkiew prawosławna najczęściej cieszy się największym autorytetem wśród miejscowej ludności. Tak więc postawa Cyryla, ona też w pewnym sensie on pokazuje to, że moim zdaniem on po prostu tak zareagował bardzo nerwowo na postawę samej cerkwi ukraińskiej, bo zauważmy, że 24 lutego, czyli w momencie rozpoczęcia agresji, nowej fazy agresji rosyjskiej na Ukrainę, metropolita Onufry wystąpił z takim bezprecedensowym kazaniem, w którym apelował o jedność, apelował o wsparcie armii ukraińskiej, w którym nawoływał do solidarności i wzywał Władimira Putina do zaprzestania bratobójczej wojny, co było chyba niespodziewane także w samej Moskwie, bo do tej pory jednak Onufry, jeżeli chodzi o wypowiedzi polityczne, on praktycznie Ten temat całkowicie omijał. Koncentrował się na kwestiach tylko i wyłącznie moralnych, na kwestiach związanych właśnie z życiem duchowym. Wątki polityczne w jego kazaniach praktycznie się nie pojawiały i oskarżano go o to też. Wysuwano takie oskarżenia, że on po prostu jest lojalny wobec Moskwy, lojalny wobec patriarchy Cyryla. Okazało się jednak, że to nie jest takie proste. Dalej widzimy, że wiele parafii ostro krytykuje te kazania patriarchy Cyryla i też widzimy, że nawet w Kijowie Ławra Peczerska, która jest postrzegana jako takie centrum rosyjskiego prawosławia, tam też jest problem z lojalnością duchownych, bo niektórzy nie wymieniają w trakcie liturgii po prostu patriarchy Cyryla także, co jest chyba największym zaskoczeniem, bo nikt się nie spodziewał, że akurat w tej ławrze taka sytuacja będzie miała miejsce.
Dziękuję serdecznie dzisiaj o ten wątek, jak religia, jak świat religii miesza się z rosyjską polityką. Pan dr Andrzej Szabaciuk, bardzo dziękuję.
Kłaniam się nisko, dziękuję serdecznie.